Urlopowy w nasz, naszej gorliwości apostolskiej, ale po świętach będę, moi drodzy, mocno wołał i prosił. Jutro mamy w, w liturgii świętego Jana, moi drodzy, ewangelisty, poświęcenie jego wina. Będzie to najlepsze, najlepsze wino, jakie mamy na pustelni. Przypominam, kto jest choruje, jestem świadkiem wczoraj cudu, że świ- wino świętego Jana niektórym pomogło, a jeśli nie, to będzie dzisiaj druga dawka. Więc mamy takie lekarstwa, to mi wczoraj przypomniano, bo zawsze jedną butelkę trzymam w rezerwie w zakrystii poświęconego wina na nasze, moi drodzy, dolegliwości. Dziś o dwudziestej czwartej mamy jeszcze jedną mszę, mszę świętą. Rozpoczynamy róża, różaniec gietrzwałdzki w intencjach naszej ojczyzny, chociaż jest oktawa. Moi drodzy, jutro normalnie pościmy o chlebie i wodzie. To będą tak mówi oktawa, nie ma postów dzieci. Pościmy, jest ten dzień. Jedliśmy teraz trzy dni, więc nie stękajcie, że mi poumieracie. O, post o chlebie i wodzie. Jutro wszystko to ofiarujemy za naszą ojczyznę, świętemu Janowi Ewangeliście. Polecam wszystkich naszych rycerzy, którzy w różnych punktach świata jutro będą brali udział we mszy świętej. Polecam szczególnie tych, którzy ubiorą płaszcz rycerski i będą świadczyli o miłości do ojczyzny. Przypominam, dwudziesty siódmy jest to na prośbę Matki Bożej wyznaczony dzień, aby się, aby się modlić za naszą ojczyznę. Nasi przywódcy dzisiaj beczą, gorliwie pisowcy gonią do Częstochowy, a jak była intronizacja, to gdzieście byli? Jedna pojechała do Izraela z prezesem, posłowie gdzieście byli? Przecież Bóg działa bardzo szybko. Honor uratował tylko pan prezydent, pan minister Ziobro i pan minister Szyszko. A gdzieście reszta rządzących byli? Tematu nie znacie? Kosmitami jesteście? Teraz, kiedy wam się nogi trzęsą, to wzywacie naród na ulicę, żeby was wsparli. A kiedy trzeba było naród wesprzeć, was nie było.
Oczywiście, że moich rycerzy zachęcam do udziału w marszu poparcia dla rządu. Zaznaczam, choć są nasi wybrani przez nas, nie myślą po, po polsku. Panie prezydencie, dyrektywę ściągania obcych wojsk do ziemi polskiej kto podpisał? Panie prezydencie, pytam się publicznie. Tyle dokumentów podpisaliście, które będą później uruchomione przeciwko nam. Mówicie, jesteście Polakami? Ale my bronimy jeszcze duszę polską. Nie was rządzący. Duszę polską i nasz honor. I naszą ziemię. Ponosicie wielkie ofiary, bo atakują nasz rząd, choćby jaki on nie był, ale to jest dzieci Polska, jest demokracja. Więc apeluję do rycerzy, by wzięli flagi Chrystusa Króla, płaszcze i kiedy Polacy pójdą dla poparcia dla rządu, idziemy i bronimy tej ziemi. Skoro demokracja zakłada, że raz rządzą ci, drugi raz ci, no to czemu teraz nie ma nie naszego czasu? Tylko wasz czas? Czy państwo łapiecie ten to kłamstwo wielkie historyczne? Skoro zablokowaliście Sejm, za czyje pieniądze to robicie? Skoro na ulicę wychodzicie, Komitet Obrony Diabła, Soros publicznie przy, przyznaje, że dał sto pięćdziesiąt milionów złotych na dofinansowanie wybryków? Czyżby tylko nasi rządzący mieli tą zasadę, kiedy trwoga do Boga? A kiedy tyle łask Bóg zapowiada, tyle lat nie chcieliście słuchać, aby uznać Pana Jezusa Królem Polski. Gdzie marszałkowie Sejmu, Senatu, była intronizacja, przedstawiciele powinni być. Pani premier powinna być w Krakowie. A teraz Matkę Bożą Częstochowską widzą. A kiedy Maria prosi, pełnicie wolę Boga, to, to mówicie, że jest rozdział Kościoła od państwa. Kiedy Maria, Matka Boża mówi, że prawo Boże ma być prawem państwowym, to wy mówicie, że jest laickość państwa. Mówicie, faryzeusze. Tyle politycznego mojego słowa w apelu. Popieramy ten rząd, choć nie ma on twarzy polskiej. Głosowaliśmy na niego, ogromną nadzieję pokładaliśmy. Ale zaraz po wyborze tej opcji Pan Jezus dał konkretny znak, nie w naszych orędziach, w innym źródle. Nie cieszcie się. Nie cieszcie się. I wyjaśnił z detalami, co nas czeka i jakie przyjdą próby na Polskę.
W środę mamy wielkie, moi drodzy, dwudziestego ósmego rąbanie drzewa na pustelni. Środa i czwartek zapraszam na pomoc panów, panie. Co roku nas jest zawsze około trzydziestu ponad. Będę bardzo wdzięczny i cieszył się z wami pracując. Uroczystości zakończenia roku mamy na pustelni, moi drodzy, trzydziestego pierwszego sobota. Będzie o siedemnastej rozpocznę nabożeństwo. Będzie dłuższe. Po raz pierwszy nie stroję się jedzeniowo, nic do uroczystości. Po wczorajszym kazaniu na temat tego, co myśmy zrobili z wiarą w Boże Narodzenie, żeby żarcie miało być u mnie celem, jemy normalnie konserwa, mam zaśpekowaną tą słoninę, mam zalaną kiełbasę smalcem, konserwy porobione, dzieci ogórek. Nie chcę żadnej pikaterii, żadna pani u mnie nie będzie miała dyżuru. Kto przyjedzie, modlimy się, pośpiewamy kolendy, o dwunastej pasterka, po pasterce zakolędujemy, jak będą goście. Idzie do domu, dzieci. Żarcie jest. W jakim to kierunku ma wszystko iść? Pustelnia w tej materii zmienia troszkę dzieci charakter. Doświadczenia ostatnich dni pokazałem mi precyzyjnie, a szczególnie to, co Pan Jezus powiedział, co wam wczoraj, dzieci, wyjaśniałem. Człowiek nie czci już Boga w czasie świąt. Czci materię. Człowiek czci świętego Mikołaja, który jest postacią stworzoną przez na, nasze potrzeby, na wzór dawnych bożków obfitości. Ten Bożek przynosi to, o co go się prosi. Czci pokarm, czci zabawę, rodzinę, czci wolny czas, czci tradycję. W niedzielę wprowadzam zwyczaj, że nie jem śniadania, idę na modlitwy, tak jak dzisiaj wymodlę się, jestem umocniony na mszę świętą, nie mam problemu z moczem, z wecem, bo jak tu jestem pięć godzin, dziś tutaj ten żołądek mi piszczy. Najbliżsi nie mają problemów ze mną, zadbania o brata, o inne rzeczy. Wszystko funkcjonuje. Bóg jest teraz pierwszy. Jeśli coś kapnie, to dopiero ludzie jedzenie. Więc Sylwester po raz pierwszy nie, panie Luciu, żadnych sałatek, niczego. Zobaczcie, ile na stole leży jedzenia. Idźcie do mnie, zróbmy zdjęcie. Stu ludzi wyżywił. To jest ostatni raz.
Pan Jezus wyczyścił przez te kazania dwa również i moje głębiej sumienie. Bo im więcej się starasz, ludzie też są bardzo ślepi. Z kolejnych wyjaśnień, jeśli ktoś u mnie zamówi mszę świętą, a przyjedzie ubrany, moi drodzy, nieładnie, krótka spodnie, wymalowane, bez krawatów, ja tylko wygłoszę kazanie, kapujecie? Bo jestem zobowiązany z internautami, mszę pójdę odprawić w osobne miejsce. Będę miał zawsze przygotowany ołtarz Pani Aniołów Trydenckiej, intencję uszanuję, bo jeśli ja nie będę bezwzględny w pewnym stylu pustelnianym, rozwalą mnie wszyscy, a najbardziej najbliżsi. Więc wyjaśniam. Przyjdziesz mi z pazurami wymalowanymi, masz mszę świętą. <laughs> Kapujecie? Majteczki widzące, nie ma krawatu dzieci. Przecież to nie ma. Tu jest, jest zasada. Do banku idziesz zadbany. Rozumiecie? Do sądu wszyscy ubrani. Na egzaminy poubierani. A co tutaj jest? Bo on nie wie, bo on jeszcze młody. Dzieci. Ma już dwadzieścia pięć lat, to ma trzydzieści. Czy Państwo rozumiecie? Jestem bardzo konkretny. Kazanie muszę wygłosić, kapujecie? Bo wy tam stoicie. Muszę zapalić świecę, omodlić. Ale później biorę paramenty i idę odprawiam cichą mszę świętą. Wam po kazaniu tutaj udzielę Komunii Świętej, żebyście łaskę mieli, a ja idę i na górę odprawiam mszę świętą. Wtedy wiecie, że ci, co zamówili mszę świętą, są nieładnie ubrani, nie szanują Boga, ale nie szanują też i mnie. Więc przypominam, Sylwester jest skromny, bez po pasterce, po Sylwestrze żadnych krokietów, niczego nie ma u mnie już. Ile to zjemy? Podróweczkę, najedzeni. Skupiamy się na modlitwie. Nie będzie żarcie, rodzina, zabawa, czas. Bożkiem, który nam odbiera Pana Boga. Podaję moim ukochanym kolejny komunikat, a mianowicie pierwszego będziemy mieli, moi drodzy, na pustelni. To jest Sylwestra, po szesnastej pierwsze kolędowanie. Kto przyjedzie, zapraszam. A później sobie zrobimy małe spotkanie opłatkowe.
Jak ktoś może, to może ciasta przywieźć. Ja mam suchońca, mam problemu nie ma. Opłatki mamy. <clears throat> I chcę się wami nacieszyć. Będzie kilka instrumentów. Jak ktoś umie dobrze grać, a potrafi ad, ad hoc skoczyć w grupę grającą, będziemy wspólnie modlili się, śpiewali. Przynajmniej ze dwie godziny. Jak będzie przewidziane jest gdzieś sześć siedem instrumentów, więc zrobimy to na kudaku, bo tu by nas trąbki, instrumenta zagłuszyły. A tam będzie nam, będzie nam łatwiej. Przypominam, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i dwudziestego drugiego stycznia nasz wieczernik. Zapraszam. Ci, co ze mną jadą na do Quito, mam już dokładną specyfikację. Będzie, przybywamy tutaj na pustelnię na godzinę w pół do jedenastej, to jeszcze jest piątek, dwudziesty siódmy. Przed dwunastą rozpoczniemy mszę świętą. Przed mszą świętą się musimy zapakować. Przed dwunastą msza święta, żeby o pierwszej wsiąść w autobus po północy. O pierwszej dwudziestego ósmego. O pierwszej dwudziestego ósmego. Ruszamy w teren. Więc zapakowani przed autobusem. Nie wiem, ile nam to zejdzie. Do Quito jest daleko. Nie chcę ryzykować ze mszą świętą, żeby tam gdzieś w ostatniej chwili tak sobie odprawimy spokojnie tu mszę świętą. Każdemu, kto ze mną jedzie, przygotować gdzieś półtora kilograma na medaliki i obrazki. Weźmiemy w języku hiszpańskim, bo tam jest język hiszpański. Zobaczymy, albo zapakujemy jedno lub dwie paczki dodatkowej amunicji, bo nam wielkich tłumów na tych uroczystościach ludzi, moi drodzy, nie ma. Ingres arcybiskupa Marka Jędraszewskiego będzie w Krakowie, moi drodzy, dwudziestego ósmego. Chciałem być, ale skoro tak jest zrobione, tak zorganizowane, widocznie Bóg ma jakiś cel, aby mnie nie było. Natomiast rycerzom, którzy chcą tam być, nie zabraniam. Weźcie sobie tylko płaszcze i idziemy na to wydarzenie. Jest to nasz nowy arcybiskup. Naszym zadaniem jest tam być. Myślałem, jak będę, to bym z pół tysiąca was wołał na świadectwo. Proszę się modlić za arcybiskupa Marka. Już w pierwszym, już go wymieniam w kanonie. W szacunku do kardynała Stanisława Jerzego też go wymieniam, bo to jest taki okres przejściowy. Od dwudziestego ósmego w kanonie będę wymawiał tylko, przedstawię Bogu arcybiskupa Marka. Pierwszą sobotę miesiąca już będę odprawiał mszę świętą też za arcybiskupa Marka. Tę intencję przenoszę z kardynała Dziwisza pierwszą na arcybiskupa Marka. Westchnijcie w modlitwach.
za nowego biskupa krakowskiego i czasami powiedzcie Panu Bogu tak delikatnie, żeby się nie powtórzyła Warszawa. Tylko takie hasła wam rzucam, żebyście czasami nie byli zaskoczeni. Otoczcie modlitwą arcybiskupa Marka. Nominacja arcybiskupa na Kraków nie jest wszystkim mile widziana. Nie tylko w mediach politycznych, ale i kościółkowych, więc żebyście byli przespokojni. Po rąbaniu, po nowym roku przygotuję taki wykład dwudziestu minut, abyście zrozumieli, co to jest nominowanie na biskupa, jakie są realia, bo to co że mówią, że suwerenna decyzja papieża. Jaka suwerenna? To musi zgoda rządu, pre prezydenta, to cały układ, jeszcze Kraków, dzieci, to jest stolica numer jeden w Polsce. To jest bitwa nie byle jaka. Pokażę wymiar historyczny, żebyście zdawali sobie sprawę. Funkcje ordynariusza są nośnymi funkcjami. Nieraz przy dialogach zejdzie ze stu kandydatów, na to się w końcu zgodzą. Żebyście tu mieli ten pełny wymiar. Zaznaczam, gdyby nie było rządu PiSów, nigdy by Jędra, arcybiskup Jędraszewski nie był w Krakowie. To jest normalny układ. Byłaby ich optyka. Przestańcie. Duch Święty dzieci działa, ale są w Kościele prawa, układy, są konkordaty, więc pewnych rzeczy Duch Święty nie przeskoczy. Nie jest w stanie przeskoczyć. Natomiast nie są oni przewidzieć, jakie dary Duch Święty da arcybiskupowi. I tu jest ich, tu są pogrzebani, kapujecie. Bo wraz z objęciem funkcji, czyli nowego powołania, dzieci, skoro Duch Święty każdemu daje takie łaski, to co wam nie da? Jemu nie da? Też da. Znaczy, my się mamy modlić, aby Duch Święty w obfitości spłynął na arcybiskupa nowego. Więc przypominam, dwudziestego ósmego rycerze diecezji krakowskiej, to jest obowiązek. Jesteście co nie iść do Quito, jesteście w Krakowie, na ingresie. Tam się do środka nie pajcie, na polu stańcie w jednym miejscu. No tak was tam nie wpuszczą w płaszczach, więc po co się macie? Przyjąć metodę strategiczną, jesteście wyćwiczeni, wiecie jak działać. Znając życie, idąc na Wawel, płaszcz sobie nieście w torbie, gdzieś ukryty, dopiero w odpowiedniej chwili ubierzcie. Nic się na tym froncie wojennym nie zmieniło. A skoro jest cisza, to zawsze pamiętajcie, cisza jest przed burzą.